Hello and welcome! Jako że Wideokast zmienił swoje oblicze i z programu cotygodniowego przekształcił się ostatnio w cykliczny, nie musimy przepraszać na wstępie za opóźnienie, w końcu nie jest jasno określone, czy nasze cykle wyliczane są na podstawie obrotów jednego z księżyców Saturna, czy czegokolwiek innego. Niemniej jednak powracamy z kolejnym odcinkiem naszego Klamota, w którym będzie m.in. o Burnoutie, Crash i F1 2011, a wszystko to uzupełnione gdzieś pośrodku o garść newsów i inne bzdurki. Zatem wrzucamy jedynkę i zaczynamy od premier. Forza Motorsport 4. Trzeba to powiedzieć wprost. Trzecia część Forzy była tytułem, po który może i sięgnęło wielu graczy, ale gra w większości wypadków szybko lądowała na półce. Przyczyn było kilka, ale zawiódł przede wszystkim model jazdy, który niebezpiecznie skręcił w stronę niedzielnych graczy. Kolejnym minusem był potwornie nudny tryb kariery. Jasne, twórcy chcieli dodać dużo zawartości, ale w tym wypadku ilość zabiła jakość i efekt końcowy był, prawdę mówiąc, średnio udany. Jeśli chodzi o model jazdy, to w czwórce jest zdecydowanie lepiej i jeżdżenie jest teraz dużo bardziej satysfakcjonujące.
Devotees of car, thorns, noise.
Samochody bywają oczywiście niestabilne, ale są o wiele bardziej przewidywalne i w końcu czuć, że prowadzimy samochód, a nie wychylane pudło na kołach.
There's hardly a place for us out here.
No, chyba że jedziemy starym Oplem Vectrą, którym takim pudłem po prostu jest. Grafika wyciska ostatnie poty z Xboxa 360 i jak na standardy konsoli jest po prostu fenomenalna.
Not amongst commuters and congestion.
Zachwyca szczególnie trasa w szwajcarskich Alpach, gdzie otoczenie wydaje się być niemalże fotorealistyczne.
Not in this growing age of censorship and restraint.
Może nie na każdej trasie jest tak pięknie, ale gwarantujemy, że będzie na czym zawiesić oko.
The enthusiastic pushed aside and hunted down at every hairpin turn.
Największą gratką dla fanów motoryzacji jest bez wątpienia tryb Autovista, w którym niezawodny Jeremy Clarkson w charakterystyczny dla siebie, bezbłędny sposób przybliży najciekawsze informacje o przeróżnych samochodach.
And yet, there is hope. There is a safe haven. The last bastion of automotive lust.
Grafika tutaj jest na jeszcze wyższym poziomie, a poziom wzorowania detali po prostu miażdży. Głupio się tak rozpływać nad Forzą, ale te trzy wymienione przeze mnie elementy, czyli model jazdy, grafika i Autovista, naprawdę są warte uwagi. Inna sprawa jest taka, czy tryb kariery, który tym razem trwa aż 10 lat, znowu nie zanudzi nas na śmierć. No i co niezrozumiałe, wciąż nie ma zmiennych warunków pogodowych, ani wyścigów w nocy. Mówienie, że nie są nikomu do szczęścia potrzebne, pozwala wymierzyć jedynie soczystego facepalma w czoło, co mnie osobiście napawa zaś chęcią na przemodelowanie twarzy producenta gry za pomocą 7-kilogramowego młotka. I to w dzień, w którym mam akurat dobry humor. Jeżeli chcieliście nabyć edycję kolekcjonerską zawierającą m.in. 96-stronicowy album oraz 30 bonusowych samochodów w grze, to mamy dla was niestety złą informację.
Brick, leather, technology, beauty.
Nakład jest już bowiem całkowicie wyczerpany, a wiele osób, które zamówiło grę jakiś czas temu, również musi obejść się smakiem.
It is the last bastion of automotive lust.
Microsoft zwyczajnie nie przewidział, jak wielki może być popyt na nową ścigałkę od Turn 10 i problemy z dostępnością mogą się pojawić nawet w wypadku zwykłej edycji.
And it's right there in your living room.
PES 2012. Każdej jesieni poza standardowym załamaniem pogody czeka na nas premiera obu liczących się gier piłkarskich, czyli FIFA i PESA. FIFA już pobiła wszystkie możliwe rekordy, ale to trochę niedoceniany Pro Evolution Soccer w tym roku ma wiele argumentów, by przyciągnąć do siebie sporą grupkę graczy. O jakie rzeczy chodzi? Tego dowiecie się już w kolejnym odcinku, ponieważ Robert z redakcji jako weteran gier piłkarskich prześwietli najnowszą produkcję Konami w najdrobniejszych szczegółach. Z pozostałych premier warto wspomnieć o WRC 2, czyli jedynej oficjalnej grze z pełną licencją na rajdy, w dodatku z dosyć arkadowym modelem jazdy. Kolejnej grze o Spider-Manie pod tytułem Edge of Time, która kontynuuje koncept przemieszczania się po poszczególnych wymiarach, oraz o nieszczęsnym Ace Combat Assault Horizon, które jako jedyna gra na świecie oferuje regenerujące się samoloty, czyli coś, co powinniśmy mieć pod Smoleńskiem. I co? Było się tak pchać ten gorący okres jesienny. W okresie wielkiego oczekiwania na Batmana Arkham City i Battlefielda 3 tytuły takie jak WRC, Spider-Man czy właśnie nowy Ace Combat nie mają jakichkolwiek szans na większą sprzedaż. Trzeba było wydać grę w lipcu albo w sierpniu, ale nie, bo skoro wszyscy mają jesień, to my też chcemy. GT5 dostało update. Samo w sobie jest to takim newsem jak oświadczenie, że słońce wstaje na wschodzie, ale ten wprowadza szereg usprawnień, które są widoczne gołym, nieuzbrojonym okiem. Po pierwsze, zmianie uległ model jazdy i uważam, że ten, który mieliśmy przez ostatnie 11 miesięcy, był genialny, ale Polyphony przeszło samo siebie i zmiana, jaką zaserwowali nam wraz z ważącym niemalże 1,2 GB update'em, dosłownie powala. Nowy model nie jest dobry, jest druzgocąco doskonały. Oprócz tego doczekaliśmy się widoku FPP w samochodach standard, ale powiedzmy sobie wprost, zastąpienie kokpitu czarnymi plamami nie jest najlepszym na świecie rozwiązaniem, jednak zawsze jest to coś, bowiem umieszczenie kamery w środku kompletnie zmienia doświadczenia płynące z jazdy. Dodatkowo mamy nowe intro i My Chemical Romance wyleciało, Bogu dzięki, a sam film, nawet pomimo przydługiej sekwencji z pianinem w roli głównej, jest bez dwóch zdań jednym z najlepszych ever. Dostaliśmy też poprawioną grafikę w postaci antyaliasingu i lepszego systemu cieni oraz mgły i deszczu i pierdyliard innych rzeczy, które w mniejszym lub większym stopniu wpływają na rozgrywkę. Warto też wspomnieć o pierwszym DLC, które pojawi się 17 października. Będziemy mogli nabyć paczkę kolorów oraz akcesoriów w postaci wszelakich kombinezonów, hełmów i innych bzdur. To jest dla ludzi, którzy mają ochotę na zabawę w dom w GT5, albo po prostu zabłądzili po drodze do kolejnych Simsów. Natomiast dla osób lubiących się ścigać będzie coś znacznie lepszego. Course Pack i Racing Car Pack. Ten pierwszy zawiera w sobie tor dla samochodzików napędzanych silnikami od kosiarek, potocznie zwanych go-kartami, oraz małą bombę, którą osobiście przyjmę z otwartymi ramionami. Belgijskie Spa Francorchamps. Wreszcie będzie można polecieć pod górkę za prostą startową i spróbować pojawić się w Raikkonena. Fuck yeah!
Racing Car Pack to w sumie 15 pojazdów, czyli 11 samochodów, 3 go-karty i jedna w cudzysłowie wyścigowa Toyota Prius, która na miano samochodu raczej nie zasługuje. Nie będę tutaj rantował odnośnie tego, czy Prius Touring Car ma jakikolwiek sens, ale te DLC będzie warte zakupu chociażby ze względu na nową, jeszcze szybszą wersję zabawki Red Bulla, która nazywa się teraz X 2011, cztery generacje wyścigowych GTR-ów od R32 do R35 oraz torową imprezę STI czy Miśka Evo 10. Mass Effect 3 będzie miało multiplayer. Słuchacze shortcastów zapewne wiedzą, jaki jest mój stosunek do multi, które ląduje w grach mających stricte singlową przeszłość i nie inaczej jest z Mass Effectem. W pierwszej chwili miałem ochotę wyluzować ludziom z BioWare ich psy i koty, to jest pozbawić się wszystkich kości, ale później okazało się, że może nie będzie aż tak źle. Nie dostaniemy bowiem trybu competitive, a co-op, w którym będziemy mogli wcielić się w postacie przeróżnych ras i klas, za pomocą których będziemy mogli wyzwolić kluczowe dla wojny z Reaperami lokacje. Ciekawy jest fakt, że nasze wydurnianie się na koopie będzie mieć wpływ na to, jak zakończymy kampanię w singlu, ale BioWare twierdzi, że granie w niego nie będzie konieczne, żeby osiągnąć najlepsze możliwe zamknięcie historii Sheparda. Gra idealna? No, szczerze się obawiam, bo system Galaxy at War, czyli właśnie te zbieranie punktów za strzelanie i sadzenie drzew na spalonych koloniach, czy cokolwiek przyjdzie nam tam robić poza walką, może zaburzyć balans singla i nie mam żadnego pojęcia, jak to wyjdzie, a wszyscy przekonamy się, jak sprawdzi się to w praniu już w marcu 2012 roku. Gry, które mają w swoim tytule wykrzyknik, zwykle odpychają mnie na tyle mocno, że jestem w stanie udać się w okolice Plutona, byleby tylko nie tykać ich kijem, dlatego też na Burnouta Crash patrzyłem się cokolwiek krzywo przez sporą część jego dotychczasowego życia. Kiedy jednak w sierpniu położyłem łapki na padzie i spróbowałem sam się porozbijać, okazało się, że nie jest to wcale złe. Ba, prawdę powiedziawszy, jest to cholernie wciągające. Pokrótce, jest to tryb Crash z epoki pre-Paradise z widokiem z lotu ptaka. Prosty jak diabli, dostajemy do dyspozycji 18 skrzyżowań, na których możemy się rozbijać jak pochrzanieni. Na każdym z nich są dostępne 3 tryby rozgrywki. I jako że nie jest to recenzja, jedynie moa wzmianka, nie będę się tutaj rozwodził na ich temat, ale wypada powiedzieć co i jak. Mamy klasyczny tryb Crash, tutaj nazwany Road Trip, Rush Hour, polegający na rozbiciu jak największej ilości samochodów w czasie 90 sekund oraz Pile Up, w którym należy wołać jak największą zadymę przy wykorzystaniu określonej liczby samochodów. Niezależnie od trybu, do gracza należy aktywowanie crash breakerów i poruszanie się po mapie celem wywołania chaosu absolutnego, co jest ułatwiane przez wszelkie maści dopałki, których rozpiętość sięga od czegoś tak przyziemnego jak blokowanie ulicy przez pomocnych gliniarzy, przez skromny deszcz meteorytów, kończąc na spacerze gigantycznego homara, tsunami, trąbę powietrzną czy lądowanie samolotu na środku drogi. Wszystko to powoduje oczywiście sekwencję wybuchów, które podbijają nam skor i zasadniczo wywołują uśmiech na twarzy. Jakkolwiek gra jest wciągająca, niestety nie jest to Burnout, bowiem nie uświadczymy tu pędzenia ulicami z prędkością zahaczającą o 350 km na godzinę, więc summa summarum, Burnout Crash z wykrzyknikiem w tytule to ot taka pierdółka z w miarę sensownym poziomem trudności, w sam raz do ogrania w wolnym czasie. Można ją z czystym sercem polecić, jeżeli szukacie czegoś do rozerwania się, gdy wasze PS3 akurat ściąga kolejny update, ale jeżeli oczekiwaliście jakiegoś poważnego tytułu, zapraszam do kolejki czekającej na Burnouta 6.
Nie tylko fani Gearsów dostali ostatnio swoją upragnioną kontynuację. Podobna radość może spotkać wszystkich fanów Formuły 1, gdyż 23 września zadebiutowała na polskim rynku gra F1 2011. Robert z redakcji pograł już trochę w najnowsze dzieło Codemasters, dlaczego przyjrzymy się teraz jego pierwszym wrażeniom z rozgrywki. Skupmy się na tym, co najważniejsze, czyli samej rozgrywce. Na pierwszy rzut oka widać już pierwszą dużą zmianę, czyli system oświetlenia. F1 2010 wyglądało efektownie w deszczu, niestety w pełnym słońcu nie było już aż tak dobrze. Przesterowane kolory i przyciemnione otoczenie dalekie było od realizmu. W najnowszej formule wszystko jest już tak, jak powinno. Bolidy wyglądają bardziej realistycznie, podobnie jak tory wraz z ich otoczeniem. Kolejną istotną zmianą jest model jazdy. Wszyscy gracze w F1 2010 niejednokrotnie klnęli szpetnie po wykonaniu klasycznego bączka. Nie chodziło jednak o wejście w zakręt ze zbyt dużą prędkością, gra po prostu losowo wpływała na nasz bolid po wjechaniu na tarki i nie mieliśmy nad tym żadnej kontroli. W tegorocznej odsłonie takich kwiatków na szczęście nie uświadczymy. Tył bolidu jest zdecydowanie cięższy, a jego uciekanie w zakręcie nie powoduje jeszcze utraty panowania nad pojazdem, dlatego założenie kąty wreszcie przynosi jakieś rezultaty. Nowością w tym sezonie w prawdziwej Formule 1 są systemy KERS i DRS, które w grze są odwzorowane w bardzo realistyczny sposób. O ile kierowcy narzekają niejednokrotnie na konieczność manipulowania przy kierownicy na każdym okrążeniu, o tyle gracze powinni być z tych systemów zadowoleni, ponieważ na każdym okrążeniu niczym u księdza Natanka coś się dzieje. KERS to nic innego jak system odzyskujący energię z hamowania i pozwalający przez prawie 7 sekund na okrążeniu wycisnąć z układu napędowego 70 koników więcej. DRS to już absolutna nowość i jest to system, który pozwala na zredukowanie docisku tylnego skrzydła poprzez jego opuszczenie. W treningach i kwalifikacjach możemy korzystać z tego do woli, zaś w wyścigu jedynie w wyznaczonych strefach, jeśli tracimy do jadącego przed nami rywala mniej niż sekundę. Nie oznacza to jednak, że rywali wyprzedzać się łatwiej niż rok temu. 90% tego typu manewrów w F1 2010 wynikały z kiepskiego AI, które hamowało przed zakrętem zdecydowanie za wcześnie. Teraz jeżdżą dużo lepiej, dzięki czemu pojedynki są dużo bardziej ekscytujące. W ogóle takie gry jak GT5 czy nawet Forza mogłyby się uczyć od Codemasters, jak tworzy się sztuczną inteligencję w grach wyścigowych. Zero jazdy po sznurku, losowe wypadki, wykorzystywanie naszych błędów, agresywna obrona. To wszystko powoduje, że granie w singla szybko nam się nie znudzi. Oczywiście nie zawsze jest tak idealnie, ale w porównaniu do konkurencji spory plus. Zmienne warunki pogodowe również uległy sporej poprawie. Chmury są generowane w czasie rzeczywistym, więc nie grozi nam teraz sytuacja, w której tekstura nieba w magiczny sposób przechodzi z niebieskiego w szary. Deszcz wygląda jeszcze bardziej efektownie, a ulepszony model jazdy zwiększa stawiane przed nami wyzwanie. Wystarczy maksymalnie wcisnąć hamulec przed ostrym zakrętem, by totalnie zablokować koła i od tej chwili stać się jedynie pasażerem bolidu. Jeśli nie chcemy takich hardkorów, zawsze można włączyć asysty i nawet na padzie śmigać bez większego problemu. Mimo to gra zdaje się być zaprojektowana przede wszystkim pod kierownicę, dlatego jeśli takową posiadacie, to tytuł z marszu dostaje plus 5 do zajebistości. To oczywiście nie wszystkie nowości i elementy, które warto omówić. Pierwsze wrażenie Roberta jest jednak bardzo pozytywne. Jeśli lubicie F1 i podobała wam się poprzednia część, to nie ma o czym mówić. Po prostu trzeba w F1 2011 zagrać. Formuła to jednak bardzo techniczny i złożony sport, dlatego reszta osób powinna się bardziej zastanowić. Grę można ustawić w taki sposób, żeby sprawiała radość nawet początkującym, ale trzeba nadmienić, że twórcy nie pomagają zbytnio tego typu osobom i brak jakiegokolwiek tutoriala może być dla niektórych osób problemem.
Niestety F1 2011 dostaje wielki minus za niegrywalny tryb kooperacji. Patch jest już w drodze, jednak nie wiem, jakim cudem tak poważny błąd wkradł się do finalnej wersji gry. Chodzi o to, że po zapisaniu stanu gry w tym trybie automatycznie zmienia się nam poziom trudności na najniższy i żadna opcja nie jest w stanie tego zmienić. Kolejnym poważnym błędem jest magiczne ustawianie sztywności amortyzatorów na maksa, przez co mamy nierealistycznie dobrą przyczepność i kręcimy czasy o kilka sekund lepsze od standardowych ustawień. W dobie internetu informacje roznoszą się na tyle szybko, że znalezienie serwera bez osób grających z tym setupem graniczy z cudem. Oczywiście twórcy zarzekają się, że problem naprawią tak szybko, jak się da, ale skoro już niebawem nadjeżdża Forza, to gracze mogą stracić cierpliwość i po prostu pójść do konkurencji. I tak oto dotrwaliśmy do końca piątego wideokastu, który wyszedł, jakby nie patrzeć, wyjątkowo motoryzacyjnie. To tylko pokazuje, kto z naszej redakcji rzeczywiście maczał palce w jego powstaniu, kto zapomniał o napisaniu kącika retro i pozdrawiamy w tym miejscu Tomasza, który ponoć miał mieć bardzo dużo czasu.
If he's back on the grid, then so are we.
Przyznamy się bez bicia, że kącik DLC wyleciał z hukiem, bowiem była w nim tylko Zelda, która nikogo, a także tekst o trzecich Gearsach, ale tym tematem zajmiemy się przy innej okazji. I cóż, to było na tyle w tym rodzącym się w potwornych wręcz bólach wideokaście. Miejmy nadzieję, że kolejny pojawi się szybciej, a rok akademicki nie stanie nam na drodze do realizacji tych planów.
Your moves are miscalculated and underestimating your enemies.
Take care!
Your biggest mistake. You will find the will of a single man can be.